Ty wiesz, że zabroniłem ci zabijać pokolenie. Rodos od piątego do dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Dziesięć przykazań Bożych. Tym, którzy czytają te stronice, radzę, aby usiłowali dobrze zrozumieć symboliczne określenia podawane przez Boga, a jest ich wiele. O błogosławieni uległego serca, albowiem oni osiągną doskonałość. Mówię wam, nie odrzucajcie bojaźni Bożej. Ty wiesz, że zabroniłem ci zabijać pokolenie. Jak to się dzieje, że zabijacie, chociaż nazywacie się moimi, chociaż uważacie, że należycie do mojego kościoła i nauczacie przeciw zabójstwu? Czy przypuszczacie, że zdołacie obronić wasz punkt widzenia i że będziecie się mogli upierać co do waszej niewinności przede mną w dniu sądu, chociaż gromadzicie zbrodnie dzieci mających się narodzić? Uczestniczę z nieba w przerażających scenach. Ach, jakże cierpię, widząc łono, które formuje to dziecko, a potem je odrzuca i posyła na śmierć bez imienia i bez żalu. Łono, które je formowało, nie przypomina już sobie o nim. Tym powiadam, możesz wyostrzyć swój miecz, ale broń, którą przygotowujesz, zabije ciebie. Obecnie to nie dziecko nosisz w swym łonie, lecz brzemienny jesteś nieprawością. Właśnie począłeś udrękę i zrodzisz podstęp. Wykopałeś dół i pogłębiłeś go, lecz ty sam wpadniesz do jamy, którą przygotowałeś. Twoja złość obróci się na twoją głowę, a twój gwałt spadnie na twoje ciemię. A o was, o was, którzy uznawani jesteście za wiernych mi i zatrzymających się mocno mojego imienia, ja wiem wszystko. Tak, uznaję się was za żyjących i rozwijających się, lecz tak nie jest. Jesteście martwi i rozkładacie się. Okażcie skruchę. Powierzyłem wam niezliczone dusze, ale demon pertraktował z wami, aby wymienić je na jego złoto i srebro. Tak, właśnie tak. Wiem, jak obecnie żyjecie. Żyjecie jak szakale w zamaskowanych norach. Spowoduję, że przejdzie nad tymi norami szeroka, otwarta droga. Spadnę na was nagle i ujawnię waszą nagość, a kiedy nadejdzie dzień, nie pozwolę wam jeść z drzewa życia.
Słuchajcie uważnie. Głosicie naukę przeciw zabójstwu, a tymczasem zabijacie mojego ducha. Chełpicie się prawem, a jesteście mu nieposłuszni, bo nie zrozumieliście tajemnicy mojej ukrytej manny. Nie, wy nie zrozumieliście moich cudownych pokarmów, ani tajemnicy mojego przemienienia. Obiecałem wam zachować was przy życiu aż do końca czasów, dzięki mojej niebieskiej mannie. Powiedziałem mojemu kościołowi w Pergamonie, zwycięzcy dam manny ukrytej i dam mu biały kamyk, a na kamyku wypisane imię nowe, którego nikt nie zna oprócz tego, kto je otrzymuje. Dziś daję wam tę mannę zachowaną dla waszych czasów. Niebieski pokarm, pokarm mojego ducha dla waszego zagłodzonego ducha. Wylewam mojego ducha w jego pełni, aby napełnić waszą wewnętrzną pustynię. I darmo ofiarowuję wam moją niebieską mannę. Jest ona bowiem pokarmem ubogich, ale wy nie zrozumieliście. Dlatego odmawiacie jej spożywania i zabraniacie innym, aby ją jedli. Już napisałem na białym kamieniu moje nowe imię, które zostanie poznane jedynie przez ubogich. Wy, którzy uważacie się za pokornych i ubogich, a tymczasem nie jesteście ani pokorni, ani ubodzy. Wasz duch zasiada na tronie w bogactwach szatana.